Witam Was ponownie w ostatniej już części, w której będzie już podsumowanie i wykończenie kocyka. Tutaj ja już sobie zrobiłam do końca na żądaną długość, czyli to jest aż do tej ramy na samej górze i zszyłam jeden bok i za chwilę Wam pokażę, jak to robiłam. Wygląda to w ten sposób po zszyciu. Ja już sobie tutaj zrobiłam ten jeden bok, przyszyłam i razem z Wami przyszyję drugi bok i zaraz wszystko wytłumaczę, jak zrobić. Do przyszycia górnej ramy potrzebne będzie szydełko. Ja sobie użyję takie szydełko w rozmiarze sześć milimetrów i już pokazuję, co będę robiła. Przede wszystkim muszę sobie obkręcić cały kocyk do góry nogami. Tej nitki nie odcinałam, dalej mam oczka na drucie i teraz będę za pomocą em, szydełka zszywała tutaj e, te, przyszywała będę wszystkie te oczka w ten sposób, żeby znów powstawał dalej ten ślaczek. I teraz popatrzcie, tutaj, tutaj mam ten warkoczyk. Może zniżę troszkę kamerę. Tutaj mam ten warkoczyk, więc ja będę zszywała, łapiąc tylko i wyłącznie za tą tylnią nitkę, tak żeby tutaj dalej zostawał ten ładny warkoczyk. I jak to robimy? Po prostu będziemy chwytać tutaj, tak jak to przed chwilą pokazywałam, za, e, właśnie za tą wewnętrzną, wewnętrzną część oczka i następnie za oczko z drutu i przeciągać przez nitkę z kłębka. I znów kolejne oczko i kolejne. Robimy to dosyć luźno. Teraz już mam trzy i przez wszystkie trzy przeciągam. Teraz e, robimy to dosyć luźno, ponieważ druty są w rozmiarze numer dziewięć, a moje największe szydełko ma rozmiar, mam w rozmiarze sześć, dlatego muszę w ten sposób to robić, żeby w miarę nie zwęzić sobie tej góry kocyka.
Jeżeli macie szydełko w rozmiarze właśnie dziewięć, to by było właśnie idealnie. Moje największe ma sześć. I w każde oczko się wbijam i w każde oczko zdejmuję i później te wszystkie trzy oczka razem. I wtedy też powstanie mi taki fajny ślaczek na koniec tutaj przy, e, na koniec, na, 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 e, na końcu kocyka. I też dzięki temu ten, e, te brzegi, ten kocyk nie będzie właśnie taki pozwijany w środku, tylko te brzegi się ładnie wyrównają. Tak samo jak tutaj, popatrzcie, przy przyszyciu wyszła taka, też taki warkoczyk i te brzegi się bardzo ładnie ze sobą mm, wyrównały. Czyli ja do końca sobie te wszystkie oczka zdejmę i w ten sposób te wszystkie oczka zamknę w ten sposób, żeby utworzył mi się taki ładny ślaczek. I spotykam się z Wami, jak już będę miała to ukończone. Pokażę Wam, jak przyszyć bok, e, boki kocyka, żeby właśnie wyszedł ten ślaczek, który zrobiłam tutaj. Po zamknięciu tych wszystkich oczek w taki sposób, jaki pokazałam, wyszły tutaj taki ślaczek, taka, taka ramka, taka ramówka. I teraz pokażę Wam, jak przyszyć ten bok, który tutaj, który pozostał z drugiej strony. I żeby to zrobić, to musimy oczywiście, tutaj ja miałam zabezpieczone taką gumeczką. Ściągam tą gumeczkę. Albo najlepiej ją po prostu przeciąć, będzie szybciej. Muszę uważać, żeby sobie nie przeciąć włóczki. I teraz igła z szerokim oczkiem. Szukam sobie, gdzie mam koniec. Ten drugi bok będzie dużo łatwiej przyszyć z tego względu, e, iż tam nie było żadnych, żadnych nitek, a tutaj na tej stronie mam łączenia wszystkich kolorów, więc te nitki trzeba będzie też przy okazji schować.
I obie strony przeszywam w identyczny sposób. Ja sobie tutaj to poprzesuwam i pokażę Wam już, jak, jak ja to robiłam. Łapiemy za te wewnętrzne nitki. Mamy tutaj ślaczek i ja łapam za te wewnętrzne nitki, czyli tutaj mam niteczkę, to będę chciała wszyć i tu mam znów ślaczek. O, i ja będę łapała właśnie za te nitki, żeby ten cały ślaczek został w ten sposób. I muszę przeciągnąć tą całą długą nitkę. Zaraz Wam pokażę jeszcze w zbliżeniu, już tylko to pierwsze oczko złapię, żeby to było łatwiej. Ta nitka jest dosyć długa i bardzo ważne, żeby ona się nie poplątała. Dobra, mamy pierwsze i teraz idziemy dalej. Mam nadzieję, że teraz będzie to dokładniej widać. Czyli tu mam ten ślaczek z, z tej części koca yy, i nie przebijam się przez całe to oczko, czyli tak. Wbijam się tylko w tą wewnętrzną stronę, tą wewnętrzną dziurkę. Tutaj, tutaj, tutaj i w tą wewnętrzną z tego warkocza bocznego. Aha, i jeszcze ja muszę schować tą nitkę. Więc też tą nitkę muszę przytrzymać sobie tutaj. I przeciągam. Przeciągam tą całą, całą długą nitkę.
O. I znów kolejne tutaj oczko mam. Nie wbijam się przez całe, wbijam się tylko w tą wewnętrzną część i tutaj też tą niteczkę chcę zabezpieczyć, więc ją trzymam. I tutaj też wbijam się w tą część zewnętrzną, tak po, po to, żeby tutaj ten warkoczyk ładnie zostawał i był taki ozdobny. No i teraz muszę poprzeciągać całą tą długą nitkę, ta, która nam została z kłębka przy robieniu tej krótszej części. Jeszcze pokażę parę takich, um, jeszcze pokażę kawałek, jak to dalej robić. Czyli znowu wbijam się w kolejną. Tutaj z tej strony też taki szlaczek się będzie tworzył samoistnie. Wbijam się w kolejne i tutaj również kolejne oczko. To jest takie troszkę żmudne i pracochłonne, żeby przeciągać tą nitkę, ale y, musi ona być taka długa, bo musi wystarczyć do zszycia całego kocyka. Tu powoli już się tworzy to zszycie. Można sobie troszeczkę pociągnąć tą nitkę. Ja myślę, że nie będę już jej dłużej chować. Tutaj już mogę ją odciąć. I będzie teraz lepiej troszkę widać, czyli znów chwytam za ten kolejne oczko część wewnętrzną i tutaj za to oczko i przeciągam. Teraz już będzie lepiej widać, jak już nie mam nitki do schowania. Przeciągam przez te wszystkie, wszystkie oczka w ten sposób do końca, aż zszyję cały kocyk.
I jeszcze kolejne pokażę, czyli znów wbijam się w tą wewnętrzną część tego oczka i wewnętrzną część tego oczka i przeciągam całą tą długą, długą nitkę. I też jak dojdę już tutaj do tego miejsca, gdzie mam te nitki, to też będę je chciała w ten sam sposób schować, jak przed chwilą pokazałam. O, bo tutaj już się zaczną te nitki, które zostały przy dodaniu em, koloru i będę je chowała w taki sam sposób. Czyli zszywamy sobie tą część w taki sposób, jak teraz pokazałam, aż do końca i spotykam się z Wami, jak będzie do um, już ostateczny szlif, czyli już e, sam koniec będziemy obszywać dookoła ramy. I kiedy już mamy skończone przyszywanie wszystkich boków do koca, to zostało tylko obszycie na koniec, dlatego ja jeszcze raz biorę sobie włóczkę Alize Superlana Maxi w kolorze białym tym razem i moje największe szydełko. Ja mam największe szydełko w rozmiarze sześć milimetrów. Jeżeli macie większe, możecie spokojnie wziąć większe, ale jeżeli macie tak jak ja tylko numer sześć, to wtedy musicie robić dość luźno. I będziemy obszywać dookoła całość w następujący sposób. Zacznę tutaj głównie od rogu, ponieważ wiemy, że tutaj był warkocz na rogu i on się troszkę tak rozszczepił. Dlatego będzie ważne, żeby zaszyć w ten sposób, żeby ten warkocz trzymał formę, czyli znowu tutaj kilka oczek będzie razem. I ja zacznę od tego miejsca, żeby pokazać, o co chodzi. Ja sobie tutaj koc. Jeszcze nitki też nie mam pochowane, które będzie się dało, to schowam właśnie teraz. I robimy to w następujący sposób. Oczywiście wszystkie te boki mają ładne końce. To jest taki warkoczyk, tutaj troszkę słabiej go widać, a na tych bokach już lepiej. I robiąc, wbijając się teraz, robiąc, obszywając dookoła, będziemy się wbijać właśnie tylko pierwsze oczko, pierwsze, żeby zahaczyć tą nitkę, to wbijam się w róg i sobie jeszcze ją tak o, raz przeciągnę. I teraz od tego momentu będę się wbijać jedynie w tylnią w tylną, w tylne oczko tego warkocza i robić zwyczajne y, półsłupki. Czyli wbijam się w tylną część oczka i robię półsłupek. Ta włóczka jest taka dosyć gruba i się będzie troszkę rozwarstwiała, trzeba uważać. O. E, aha, ja zapomniałam, że mam robić w miarę luźno, bo jeżeli zrobimy zbyt ciasno, to wtedy zmniejszy nam się obwód koca, czego ja na przykład nie chcę. E, dobra, jestem w tym miejscu, więc tutaj muszę sobie o tak podwójnie złożyć ten warkocz, żeby on trzymał swoją formę warkocza, żeby nie był taki rozciągnięty. Czyli wbijam się w jedno i tutaj w drugie i splatam razem. O, wtedy ten warkocz będzie trzymał fajną formę. I o czym ja tutaj zapominam? O tym, żeby robić w miarę luźno. Tu już są większe troszkę te oczka, więc będzie łatwiej. Robię luźno po to, żeby nie zwęzić tego obwodu kocyka. I w ten sposób obszywam sobie dookoła, chwytając tylko i wyłącznie za tą tylną y, część oczka, tego warkocza. I w przypadku, kiedy mam nitkę do schowania, to ja będę tą nitkę też chciała chować. Tutaj w miejscu, gdzie mamy lewe y, oczka, też staram się złapać za ten warkocz tak, żeby to mniej więcej, żeby wbić się w jakieś miejsce, żeby nie ominąć żadnego oczka. O, tutaj mamy łączenie. Staramy się tak wbijać yy, szydełko, żeby ładnie po prostu to wszystko wyglądało. I tutaj mam nitkę do schowania i też będę chciała sobie ją schować. Przytrzymuję. Wbijam się oczywiście tutaj to tylnie. Przytrzymuję sobie w górze tą nitkę, o tutaj, żeby ją troszkę schować. I oczywiście schowam ją na tyle, ile to będzie możliwe, i, a resztę po prostu obetnę. Można też y, wziąć igłę i nitkę i wszyć. O, tutaj już mam takie naprawdę duże te oczka, więc będzie mi łatwiej, bo pamiętamy, żeby nie zacieśniać tego.
I w ten sposób, jak teraz pokazałam, ja będę dookoła obszywać i wyjdzie takie, taka, e, ładna rama. I spotykam się z Wami, jak już skończę to obszywanie dookoła. E, ja jednak <clears throat> zdecydowałam, że nie będę ukrywać nitek tutaj w tym, e, e, w, ty, w robieniu właśnie tego brzegu, ponieważ brzydko by to wyglądało, bo jednak tutaj trzeba robić dosyć duże te oczka. I, e, ja już tutaj dojeżdżam do końca i chciałabym Wam pokazać, jak zrobić to na samym rogu, tak żeby róg był też ładny. E, czyli robię, zobaczcie, dosyć takie szerokie te oczka, żeby nie zwęzić całego obwodu. I tutaj w ostatnie oczko wbiję się jeszcze raz. I tutaj zaraz na rogu, w to pierwsze oczko również dwa razy. Wyciągam dosyć dużo tej nitki. O, wtedy ten brzeg jeszcze pokażę w kolejne oczko. I pokażę Wam, o co chodzi, że ten, jeszcze jedno, że ten brzeg będzie taki, um, zaokrąglony po prostu. Czy po prostu będzie taki brzeg, nie będzie taki ściśnięty. I tutaj znowu mam warkocz, więc też będę tutaj te dwa, te oczka, y, robiła razem. Wbijam się jeszcze w jedno i już tutaj następne będzie podwójne, żeby warkocz trzymał ładną formę. I jeszcze jedno. W ten sposób i dalej już zwyczajnie. I w ten sposób robimy już do końca, czyli, e, ja nie chowałam tych nitek i będę je po prostu później wezmę, em, igłę z szerokim oczkiem i będę chciała powszywać, bo ta nitka jest taka dosyć, e, gruba. Potrzebujemy tak, e, igłę z szerokim oczkiem i będę ją po prostu, żeby ona się nie wyciągnęła w którymś miejscu, będę, e, wszywać te nitki, żeby to się nie pruło też, co jest bardzo ważne. Będę wszywać te nitki, e, w, mm, po prostu w, na lewej stronie, co też pokażę, jak zrobić. A póki co ja sobie robię dookoła, e, w taki sposób, jak Wam pokazałam, wbijając się tylko w tą, em, w tą zewnętrzną część, e, wewnętrzną w zasadzie część nitki. I tu jak mam nitkę na przykład do zamknięcia, to ja ją sobie ułożę z tyłu.
Żeby ona już tam była na tyle, dos-, czekała sobie po prostu z tyłu do schowania. I całość tutaj robię naprawdę bardzo, bardzo luźno, po to, żeby nagle kocyk nie zrobił się dużo, poprzez to obramowanie dużo mniejszy, żeby go nie zwęzić. Czyli wyciągamy. Jeżeli macie większe szydełko, nie musicie tak wyciągać jak ja, a jeżeli macie mniejsze niż druty na przykład, którymi robiliśmy, no tak jak ja tutaj mam szydełko tylko w rozmiarze sześć, no moje największe szydełko, to troszkę po prostu wyciągam tą nitkę, żeby to było tak bardzo, bardzo luźno robione. Czyli pamiętamy, jak, żeby na brzegu zrobić po dwa takie półsłupki w jednym oczku i, i nitki po prostu chowamy na końcu. I ja sobie obszywam dalej i wracam do Was, jak skończę obszywanie. Dojechałam już tutaj do końca. To jest ostatnie oczko. I teraz będziemy robić drugi rząd takiego obszywania w następujący sposób. Tutaj wbijamy się w pierwsze to oczko, robimy jeszcze jedno i ponownie wbijając się tylko w tą wewnętrzną część oczka, będziemy robić jeszcze raz to samo, czyli obszywamy dookoła, wbijając się tylko w tą wewnętrzną część oczka jeszcze raz. To tak samo jak do tej pory, tylko jeszcze jeden taki sam rząd. I spotykam się z Wami, jak już zrobię to obszywanie. Po podwójnym obszyciu powinien Wam wyjść taki ładny brzeg, ale to jeszcze nie koniec. Na razie obszywamy drugi raz i powiem, co dalej. Tutaj, jak widzicie, zrobiłam dwa rzędy białym kolorem, potem dwa rzędy szarym kolorem i zakończyłam znowu dwa rzędy białym kolorem i tu już mam ostatnie, już jest koniec tego drugiego rzędu białym kolorem i chciałabym Wam pokazać tylko, jak zakończyć to oczkiem ścisłym. Ci, którzy em, potrafią robić na szydełku, to wiedzą, e, po prostu będzie to oczko ścisłe w ten sposób, że robimy tak, jakbyśmy chcieli zrobić em, półsłupek, ale tą nitkę po prostu przeciągamy dalej przez tą, która już tu była. I teraz wyciągam sobie, przeciągam resztę włóczki i zaciskam.
O, w ten sposób. Tutaj w zasadzie możemy jeszcze, jak odetnę nitkę, to po prostu ją tutaj gdzieś schowam i nie będzie widać. To już ostatni etap, to chowanie nitek i za sekundkę pokażę, jak to zrobić. Potrzebujemy igłę z bardzo szerokim oczkiem, żeby ta gruba włóczka przez nią po prostu dała radę przejść. I teraz ja będę chować nitki na lewej stronie i będę zwyczajnie wbijać się w ten sposób, żeby tak jakby wszyć tą nitkę, żeby kocyk się nie pruł. Porządnie kilka razy robiąc oczywiście supełki, wszywamy nitkę potem, żeby uciąć bardzo blisko. Najlepiej, jeżeli zrobimy supełek i następnie uda nam się tą igłę wbić, wbić właśnie w ten supełek, żeby przeszła przez ten supełek. W ten sposób nitka się ładnie zaciągnie i na pewno się nic nie spruje. I tak kilka razy porządnie zabezpieczamy. Dopiero będzie można obciąć bardzo blisko. I w ten sposób schowam wszystkie nitki i koc będzie gotowy. Wracam do Was, jak już powszywam wszystkie nitki.
I tak prezentuje się już gotowy kocyk po zszywaniu, po wszyciu wszystkich nitek.
Mam nadzieję, że robiłyście razem ze mną i wyszedł Wam taki sam i będziecie z niego zadowolone. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne tutoriale. Pamiętajcie, by zostawić jakiś ślad po sobie w postaci lajka, jeżeli tutorial Wam się podobał, bądź komentarza. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście na mój kanał, zapraszam serdecznie po więcej filmików. Na dzisiaj to już wszystko. Pa, pa!